To jest dobre. Miedwiediew na spotkaniu Grupy Roboczej Wojskowo-Przemysłowej Komisji odczytał telegram Stalina z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Miedwiediew na koniec dodał, czy wiecie, co się stało z tymi, co nie dostarczyli rezultatów, jakich sobie on życzył. Poczta Ukraińska do końca marca tego roku otworzy dziesięć nowych placówek w Polsce pod nazwą Nowa Poczta Polska. Do połowy lata w Polsce ma być już tych placówek około pięćdziesięciu. Z ostatniej chwili Francja, kury zabiły polującego lisa. Każdy zachwyca się Nawalnym, że może być takim zachodnim następcą Putina. Nawet jest moim zdaniem ocieplanie jego wizerunku przez to, że film dokumentalny o Nawalnym dostał w tym roku Oscara. Ale nie zapominajmy, że on jest wielkim nacjonalistą. Tu jeden nawet z widzów mi wysłał, co pisze o nim Wikipedia Polska. Czyli Nawalny jest ostrym krytykiem prezydenta Władimira Putina, oznajmił, że za jego rządów Putin będzie w więzieniu i partii Jedna Rosja. Jednak mimo początkowego potępienia zaakceptował aneksję Krymu przez Rosję i oświadczył, że jako prezydent nie zwróciłby Krymu Ukrainie. Opowiada się za koniecznością zdecydowanej walki z korupcją i nadużyciami władzy. Określa siebie jako nacjonalistę, uważa również, że należy podjąć działania na rzecz ograniczenia imigracji z Kaukazu, nawet poprzez deportację. Jest zwolennikiem dostępu do broni dla obywateli w celach obronnych. W publicystyce wskazuje się też na fakt, że w dwa tysiące ósmym roku popierał wojnę z Gruzją oraz na jego współpracę z wybranymi oligarchami rosyjskimi. Dla mnie osobiście takim jedynym opozycjonistą w Rosji był Borys Niemcow, który mógł coś zrobić. Borys Niemcow był na przykład przeciwnikiem aneksji Krymu, ale oczywiście został zastrzelony czterema strzałami w plecy.